W ostatnich latach największe korzyści i wzrosty na giełdach notowali producenci sprzętu komputerowego. Na fali A I NVidia stała się największą firmą świata. Kto zyska, a kto straci na rewolucji wywołanej przez DeepSeek? Na pewno my, czyli użytkownicy rozwiązań opartych o A I. I dziś sobie o tym wszystkim porozmawiamy. Ja nazywam się Rafał Laszek, zapraszam na film. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska i Dom Maklerki Navigator. W ciągu pierwszych dwóch lat rewolucji sztucznej inteligencji największe korzyści czerpali producenci sprzętu komputerowego. Zyskali na wzroście zapotrzebowania na zaawansowane układy graficzne, procesory oraz pamięci niezbędne do trenowania zaawansowanych modeli A I. NVidia jako lider w produkcji procesorów graficznych stała się jednym z głównych beneficjentów wzrostu rynku sztucznej inteligencji. Jej karty graficzne stały się fundamentem dużych centrów danych i serwerów przetwarzających dane związane z A I. Do tego grona zaliczyć można również firmy specjalizujące się w produkcji serwerów, pamięci RAM oraz urządzeń do przetwarzania danych, układów półprzewodnikowych, konkurencyjnych procesorów i kart graficznych, a także dostawców usług chmurowych i platform A I. Te akcje najbardziej traciły na giełdach w ostatnich dniach, ponieważ paradygmat sztucznej inteligencji został zakwestionowany przez pojawienie się DeepSeek. Chińskie laboratorium A I opracowało innowacyjne modele A I dorównujące czołowym amerykańskim ofertom od OpenAI i Google, rzekomo za ułamek ich kosztów. DeepSeek, założony w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Hangzhou, Zhejiang, to chińska firma specjalizująca się w tworzeniu otwartoźródłowych modeli językowych. Jej flagowy model DeepSeek R jeden osiąga wyniki porównywalne z czołowymi amerykańskimi modelami A I, takimi jak G P T cztery od OpenAI. Firma twierdzi, że udało jej się zminimalizować wymagania dotyczące przetwarzania danych dzięki zastosowaniu innowacyjnych pomysłów oraz efektywnemu wykorzystaniu mniej zaawansowanych chipów. Według deklaracji trening modelu R jeden kosztował jedynie pięć i sześć dziesiątych miliona dolarów. Podobne modele w U S A wymagają nakładów rzędu stu milionów dolarów lub więcej. Zdaniem Arona Levy, C E O Box, istnieją dwa główne scenariusze rozwoju i globalnego wdrożenia A I. Jeden, w którym technologia A I jest bardzo droga i pilnie strzeżona, oraz drugi, w którym A I jest prawie darmowe, a kod jest publicznie dostępny. Premiera DeepSeek sprawiła, że znacząco wzrosło prawdopodobieństwo drugiego scenariusza. W komentarzach eksperci wskazują również na paradoks, że kod modelu udostępniła publicznie firma z komunistycznych Chin, a nie amerykańskie OpenAI, które w misji ma sprawienie, że sztuczna inteligencja przynosi korzyści dla całej ludzkości. Jak komentuje na platformie X Aaron Levy, C E O Box, W świecie bardzo drogiej i zastrzeżonej A I jej dostawcy mogliby i prawdopodobnie powinni zdecydować się zatrzymać całą wartość ekonomiczną dla siebie, zasadniczo eliminując możliwości dla deweloperów i ekosystemu. W świecie niezwykle taniej A I wartość przestaje tkwić w samych modelach, a zaczyna zależeć od tego, co można z nimi zrobić, aby były użyteczne. W takim świecie więcej wartości przypada w warstwie aplikacyjnej. Sukces DeepSeek wywołał globalne poruszenie, zwłaszcza w kontekście rywalizacji technologicznej między U S A a Chinami. Osiągnięcia firmy podważają skuteczność amerykańskich sankcji mających na celu ograniczenie eksportu zaawansowanych chipów do Chin. DeepSeek udowodnił również, że innowacyjne podejście pozwala Chińczykom pozostać w grze pomimo sankcji i ograniczonych zasobów. Największym szokiem dla rynków było to, jak szybko DeepSeek dogonił OpenAI. Zamiast lat zajęło mu to miesiące. Pokazuje to, że przewaga rosnących w ostatnich latach na giełdach firm technologicznych może być krótkotrwała. A wprowadzenie DeepSeek R jeden na rynek wywołało również dyskusję na temat przyszłości sztucznej inteligencji i potencjalnego przesunięcia wartości z warstwy sprzętowej do aplikacyjnej. Jak ocenia na platformie X Aaron Levie, C E O Box, w świecie, w którym koszt inteligencji będzie nadal szybko spadał, większa wartość wróci do warstwy aplikacyjnej. Produkty łączące A I, przepływy pracy klientów i prawdopodobnie pewien stopień unikalnych danych będą generować znaczącą wartość z tych modeli w przyszłości, na której te modele są trenowane i uruchamiane, do warstwy software, czyli konkretnych produktów i usług, które wykorzystują A I w praktyce. Oznacza to, że beneficjentami zmian będą firmy skupiające się na tworzeniu innowacyjnych aplikacji i rozwiązań opartych na A I, takich jak aplikacje biznesowe, tutaj Salesforce i Microsoft, kreatywne jak Adobe, edukacyjne Duolingo czy rozrywkowe Netflix, Spotify. Skorzystać mogą również platformy chmurowe Amazon, Google, Microsoft oraz firmy z unikalnymi danymi, które mogą być wykorzystane do trenowania i ulepszania modeli A I. Pojawienie się DeepSeek zmienia krajobraz sztucznej inteligencji, przesuwając punkt ciężkości z kosztownego sprzętu na innowacyjne oprogramowanie. To wydarzenie może zainicjować nową erę w rozwoju A I, gdzie kluczową rolę odgrywać będą efektywność, dostępność i otwartość technologii. DeepSeek to także jasny sygnał, że Chiny mogą dogonić U S A w A I mimo sankcji. Eksportowe ograniczenia chipów miały spowolnić rozwój A I w Chinach, ale wymusiły innowacje i optymalizację. To wszystko w tym odcinku. Zachęcam do polubienia treści, jeżeli był on dla Was wartościowy i jednocześnie podzielenia się nim z, ze znajomymi z pracy czy też przyjaciółmi, dla których ten odcinek może być wartościowy. Dzięki serdeczne.